Cześć, witajcie, witam wszystkich bardzo serdecznie w długo wyczekiwanym kolejnym odcinku z Postala drugiego. Jak widzicie, mamy czwartek, mamy nowe misje. Musimy zdobyć napalm, Krotchiego, mięsko i opłacić mandat. Yy, jak pisałem tam w jednym z komentarzy, zniknęły mi save'y ostatnio. Nie wiem dlaczego, może coś czyściłem, przez przypadek jakoś usunąłem, nieważne. Przeszedłem grę od nowa, tylko że na trochę innej wersji. Dlatego też będziemy mieli sporo nowych broni. Ja akurat tutaj ich nie mam, bo wywaliłem po prostu wszystko, żeby od nowa wam pokazywać, żeby nie mieć też jakichś super... O, mamy taki pistolet, nie wiem, czy w tamtej wersji był, może był, może nie, nie pamiętam, ale będzie... O, żółty kevlar. Będzie sporo... Co ty tam chodzisz, champ? Sporo nowych, sporo nowego asortymentu, ale to zobaczycie w trakcie gry. Czego już się drzesz? Tu chodzą. Wojsko już chodzi dzisiaj, jak widzicie. Szukam jakiejś broni, nie? Czegoś do obrony, czegoś strzelania. Dobra, nie patrz. O, ile karnistrów. O kurde. Patrzcie, mój pies go gryzie. Tylko nie wiem dlaczego. Czy ja mu dawałem coś? Coś specjalnego do jedzenia? Może, nie pamiętam. Ukradł znak, złodziej. O, browara znaleźliśmy. Dobra, może zacznijmy <laughs> wykonywać questy, a nie. Co najpierw? Steki, krotchy. Chyba do krotchiego będzie nam najbardziej po drodze. Może jakaś broń biała? Nie za wiele jej mamy, tylko mamy, można powiedzieć, tylko maczetę. Ale tylko maczeta może być naprawdę groźna. Pyk, ups, ups. Ups, jeden rzut, dwa trupy. No nie, znowu te downy, ale nie wiem, czy oni po mnie? Chyba nie. Dobrze, Paradise Mall, czyli to tędy. Aha, mojego psa biją. No dobra, trudno. Przeżyję. Chyba nadal tędy, co? Tak, dokładnie. O, jest champ. Dobra, fajnie. O, są już te koty pojebane.
A ty co za jeden?
Cholera, niezły jestem.
Co tu ma? Ale mocny!
Paluchy dalej się trzymają. Dziękuję bardzo.
Co on ma na koszulce? I love... A, pewnie coś, że... O mięsie. A no, mięso się... Kurde! Ile downów!
Chodź do taty.
Ale mnie obili, ja. Kobieta, mam tyle godzin w Counter Strike'u. To jest to dupa, nie policjanci. Dobra, jakąś broń trzeba ogarnąć fajnie. A ty co? Jakiś słod, kurde. Ups. Tak szkoda, że nawet słod się nie oprze prądzikowi. I z łopaty. O ty chuju. Gdzie moja maczeta? Chyba zgubiłem. Dobra, uciekamy. Naprawdę jest niewesoło. Spieprzać ode mnie downy.
Teraz czuję nogi.
Ptrz.
Uuu, ostra broń. Ktoś mógłby stracić kończynę.
A, to jest chyba to, co można ostrzeliwać.
Ekstra.
No właśnie. <laughs>
To takie uczucie.
O, kamizelkę miał. O, są chyba chłopaki od Vince'a. Właśnie, pomóżcie mi, bo...
Może by przynajmniej ktoś jakąś kawę przyniósł. Bez odbioru. Tu siódemka. Kończę pracę. Dzisiaj u Mary niezła biba.
Kto wolny i niepostrzelony, niech wpada.
I czy jest to dopuszczalne przez konstytucję?
Ej! Co my tu mamy? Patrzcie. Mówiłem, że jest dużo nowych broni, ale jak też widzicie, jacyś nowi przeciwnicy się pojawili. Tylko nie sądziłem, że będzie ich aż tyle. Szukam jakiejś apteczki, ale chyba... Chyba nie za bardzo. Dobra, może to sobie zostawimy na później. Co my tam mamy? Można tam wejść? Dobra, nieważne.
Tu jest szmacia.
Łódka i łeb. Nożyczkami go zabiję.
Podejrzany wychodzi z pubu, kieruje się na północ.
No. Yy, dobra, tu... Nie, to pałka, myślałem, że to karabin.
Podejrzany w zasięgu.
Podejrzany wychodzi z pubu, kieruje się na północ.
Ojejku, to musiało boleć.
Nie, bo zaraz nas zabiją.
Podejrzany jest w zasięgu wzroku. Kieruje się właśnie na północ.
Jeszcze tam.
Kur...
Halo! Co się dzieje?
Muszę dorwać więcej tego dobrego stafu.
O.
To na pewno szkodliwe, ale czuję się świetnie.
Co tu się odwala? Jezus. Może...
Rośnijcie kwiatki zdrowe.
O nie! <laughs> Jeszcze mam siki podpalające. Nie, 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 nie. To jak ja mam się ugasić? A, nie palę się. No dobrze. Jezus. Cmentarz, nie, nie tędy. Kurde, jak tam się szło? Spluwa jakaś. Jaki tu jest rozpierdziel. O Jezus, zmieniłem jasność. Chciałem zrobić screenshota, zmieniłem jasność. No. Czekaj, bo nie wiem jak. Czyli tu. <laughs> W tą czy nie w tą? W tą. Może i tędy. Dobra, nie wiem o co chodzi, ale grę mi skraszowało. Nieważne. Wracamy. No nie, znowu ta rozwałka. Przeczytałem tego quick save'a. Oho, to był chyba mój. Ty downie, nie rzucaj tym.
To ten.
Chyba tędy trzeba jednak iść. Wtedy się zawahałem. No właśnie, oczywiście, że tędy z tym idiotą.
W mordę.
Dobra, no, oczywiście, że tędy. No tak mi się wydawało, ale się zawahałem, nie wiem dlaczego.
Tu jest szmaciarz!
Tu jest szmacia. Idziemy do, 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 do Paradise Mall. Jezus, uspokójcie się chociaż na chwilę.
Postal w rakietnicy dalej żyje. Co tu się dzieje? O, koleżanka miała broń. I gol! Tędy czy tędy? Zawsze tu jest ciężko znaleźć tego idiotę.
Tu jest szmaciarz! Stój, bo strzelam!
Strzelaj, pajacu.
Stać!
O, spróba. Jak sięgnąć? A, jakoś z góry trzeba zeskoczyć, dobra.
Może by przynajmniej ktoś jakąś kawę przyniósł. Bez odbioru.
O, fajne rzeczy tu.
Tu siódemka.
A nie, to nie.
Kończę pracę. Dziś numery niezła biba.
Spieprzaj.
Kto wolny i niepostrzelony, niech wpada.
Fajne rzeczy tu można znaleźć ogólnie po tych. O, jest, chyba znalazłem. Halo, co jest? Przecież tu powinien być. A nie, bo to jest Krotchy, a nie ten. Pomyliłem się z tym murzynem małym. Z tym czarnuchem, co był misję czy dwie temu.
Potwierdz...
Eee, zakroczy zupełnie gdzie indziej.
Potwierdzam, podejrzany.
Czekajcie. A nie, nie mam tej maczety, kurde.
Dobra, wychodzę właśnie do Johna. Czy mógłby mnie ktoś zluzować? Dobra, czy ktoś mi przyśle w końcu jakieś dobre żarcie? Czy ktoś mnie w końcu słyszy? Ile będę tu siedział?
Jakąś fajną broń mi się przydało tu znaleźć. To na pewno gdzieś jest skitrana, to jest postal. O, mówiłem. <laughs> Mówiłem.
Dzwonię po gliny. Już mi lepiej.
Dzwoń, pajac.
Jeżeli ktoś ma ochotę, skasowałem tu trzy panny. Nie wiem, co z nimi zrobić, może mi ktoś pomoże. <laughs> Nikt nie jest chętny? Z was to tu, panie policjanci. Potwierdzam.
Oj, jak się pani nacięła.
Jasna cholera! Chodziłem sobie za własnymi sprawami, ciesząc się prawem do noszenia broni, a wyście się na mnie rzucili!
Chodziłem sobie za własnymi sprawami, ciesząc się prawem do noszenia broni, a wyście się na mnie rzucili.
Jeżeli ktoś ma ochotę...
Porn sto. <laughs>
Dobra, wychodzę właśnie do Johna. Czy mógłby mnie ktoś zluzować? Dobra, czy ktoś mi przyśle w końcu jakieś dobre żarcie?
Można to jakoś wyciszyć? Już mnie denerwuje.
Czy ktoś mnie w końcu słyszy? Ile będę tu siedział?
Dzięki. Co? Czy dwa, o, to już otwarte, widzicie? Fajnie. No nie, to jest chyba wyjście. Może wejdziemy drugą stroną. Taka od buta? Rafonix, Here?
Nie wiem, czy iść na dół, czy na górę.
Potwierdzam. Podejrzany jest w zasięgu wzroku.
Zobaczycie w ogóle, jak wygląda krotchy, nie?
Szmaciarz.
Eee, smacia. Ucisz łeb, pajac.
Stój, bo strzelam!
Gdzieś powinna faja zdrowia leżeć.
Się zatrzymać! Stój, bo strzelam!
O, jest. Kiedyś wam pokażę. Jak on każe się zatrzymać, rzucić broń i tak dalej, to wam pokażę, że, że to, to da się zrobić naprawdę i się pójdzie do więzienia.
Natychmiast się zatrzymać!
O, co, co tam leży? Takie fajne. A, to wiem, jak tam się wchodzi.
Straciłam wiarę w system.
Ścieżka.
Nie wiem, co z nimi zrobić.
O, teraz się odpalił.
Mordę.
Brzydko. Jak ja stąd teraz wyjdę, takie pytanie, bo byłem taki mądry, żeby wszystko podpalić. Dobra, zszedłem. Mm. Dobra, idziemy sobie jakimiś wentylami. Kamizeleczka, fajeczka. O, to jest fajne. Paliwo do wyrzutni rakiet. Naboje do karabinu. To jest chyba... Dobra, ta fajna spluwa, to co podniosłem przed chwilą, choć nie jestem wcale pewny. O, to jest to.
Palić to świństwo.
Badum!
Nie wiem, co z nimi zrobić, może mi ktoś pomoże. Nikt nie jest chętny.
Co tu, panie policjanci? Patrzcie, to jest dobre. Tu jakieś koty są, nie? Tylko dla obsługi. A tu co jest grane? <laughs> No. To właśnie, ten tego.
Nie czuję się za dobrze.
A tu jest knajpa.
Won stąd, świrze!
Ta. Coś jeszcze? Nie no, gdzie jest ten krotchy pieprzony?
Bardzo
Nie wiem, czy jest sens iść po mapie. Może jest. Jak jest sens iść po mapie, to teoretycznie jestem na miejscu.
Muszę przestać palić. Jazda, dziewczyno.
Tak, on tu gdzieś jest, pamiętam.
Moim rezydentem jest Chuck Heston, a to dla was, małpy.
Jest.
Faja zdrowia, jasny gwint.
Faktycznie. Opłacało się iść po, po mapie chyba, co? No, racja. Siema, krotchy.
Ty, maskotka!
No nie, z nim się dało gadać normalnie. Ale najwyraźniej nie teraz, bo... Bo nas psy gonią. Jakbym się... Zaraz umrę. Halo, policja.
A mój brat chwilę, ale...
Gonią mnie rakietnice Krotchiego.
Hmm. Ostatni zapisany stan gry. Ciekawe, gdzie to będzie. Tutaj ja jebic. Ale jestem downem. Ile broni straciłem, nie? Czekajcie, jak się wchodziło. Aha, tutaj. Muszę iść po tą broń fajną. Może tą bronią dość łatwo będzie tego krociego załatwić. Hmm, ale dałem pięknie. Sam się wysadziłem właściwie. Tu byłem? O, proszę. Co tutaj my mamy? O, jak fajnie. To jest ta rakietnica. O. Jak miło. Jak przyjemnie. Ach, jak przyjemnie. To tu camembert, prawdziwy, delikatny. Nie, nie tędy. A, to granatami strzela. Myślę, że to jest wyrzutnia. To no, no tak, znaczy nie do końca granatami. Zaraz wam pokażę.
Nie widziałem tego.
<laughs> Dobra, nieważne. Nie, nie będziemy tego komentować po prostu. Jak ja wtedy doszedłem do tego krociego? Jakoś tędy. Cicho. Tu poszedłem.
Syfnie się czuję.
Tu. Dobra, morda. I teraz by wychodziło na to, że jakoś tędy, tak? Tak czy nie tak? Tak, tędy. A, tu, no dobra. Nie wiem, czy jest jakiś sens z nim rozmawiać, bo skoro w scenach strzelałem, to pewnie i on nie będzie inny. W ogóle, <laughs> jak byłem mały i w to grałem, myślałem, że to jest ziemniak.
Jednokierunkowa.
Cześć.
Nie czuję się za dobrze.
Nie no, on od razu chce się walić. O, bo nam powiedział, że już nie ma żadnych maskotek. Bo my chcieliśmy właśnie tą maskotkę Krotchiego, on nam powiedział, że już nie ma żadnych. I by trzeba było albo go po prostu zabić, aż zostały same krabi.
Dzisiaj jest pier... Muszę przestać palić to świństwo.
Nie ma krotchy, są krabi.
Wyprzedane. Za to mają do cholery larych.
O, nie krabi, tylko lary. Racja. O, już padł szybko.
Uch.
I jest krotchy.
Misja wypełniona. Z całą starannością.
Z całą starannością. Tu, No i policja przyjechała, no. Tak to by przyjechali chyba jacyś też policjanci za to, że ukradliśmy ostatnią. Można było znaleźć na zapleczu ostatnią. Te ostatniego krociego. Kroci ba... O, w ogóle, posłuchajcie, ten kroci gada.
Don't touch me. I'm calling my lawyer. Daddy said only he could touch me like that. Don't touch me. I'm calling my lawyer. Mama said don't touch me there.
Wystarczy odrobina angielskiego i zrozumiecie, o co chodzi w tych jego tekstach. Tak, nic dobrego, racja. O, może sobie na koniec zagramy w grę, o ile można w tym salonie.
Dostrzeżono podejrzanego.
Bo ogólnie można.
Mama said don't touch me there.
Muszę mieć żeton chyba. A, już wiem chyba, jak można było zdobyć żeton. Macie żetony? Halo, masz żeton? No. Kasiura, maniura, ale ja chcę żetony, halo. Kartus. Jaka ta broń jest chora, nie? Cześć. Nie wiem, nie dostaję obrażeń od ognia. <laughs>